Urodziłem się w tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym roku. Rozpocząłem studia na Uniwersytecie Jagiellońskim na Wydziale Fizyki. Te studia tam kontynuowałem, ale jednocześnie zajmowałem się w tym czasie bardzo intensywnie wspinaczką wysokogórską. Byłem w kadrze polskiej, więc bardzo dużo wyjazdów zagranicznych było. Moi rodzice, mój ojciec konkretnie, przyjaźnił się bardzo z niejakim panem Morawieckim, który był stryjkiem Kornela. No i w ogóle rodziny się znały i też na wakacjach tam się spotykali, także Kornela też jakby, on był starszy trochę, no to w tym czasie to była różnica, bo on już był żonaty, a ja jeszcze byłem taki szczapik, bo ja szedłem wcześniej do, do szkół, więc z Kornelem często rozmawiali na te różne tematy i to środowisko też poznałem, to środowisko takiej późniejszej opozycji wrocławskiej. Przyszła Solidarność, to myśmy tam, kolportaż szedł na całość. Zapisałem się wtedy do związku, chociaż nie byłem takim zwolennikiem związków nigdy. Działania były bardzo takie intensywne tam. Założyliśmy ten, tą Solidarność na, na uczelni. Zaczęły się te takie um, autonomiczne jakby działania lokalne wrocławskie. No to właśnie były te studenckie S K S-y, o których mówiłem, i drugim takim najważniejszym jakby takim ośrodkiem skupiającym ludzi i aktywnym to był Biudol, Biuletyn Dolnośląski. No i tam był z tym związany też silnie związany Kornel. No i potem praktycznie techniczną stronę tego Biudola to przejął Kornel. Także ten kolportaż zawsze była ta wymiana tej bibuły, ta bibuła jeździła ciągle tymi pociągami, tam te paczki wozili do Warszawy, do Gdańska i odwrotnie. Mieliśmy bardzo takie dobre, dobre, przyjazne, przyjazne stosunki. Zresztą bardzo, Kornel był bardzo taką osobą, bardzo e, osobowością ciekawą i bardzo życzliwą dla innych ludzi, otwartą, także to, e, to też muszę powiedzieć, dużo zawdzięczam, jeżeli chodzi o sprawy te naukowe. Towarzysko wszystkich znałem, no bo tam były osoby takie znaczące, to byli tam Lobudowie, Olej z Basią, no i tam e, e, byli różne, taka mieszanka różnych ludzi o różnych poglądach, od prawicowych do skrajnie lewicowych, ale nam to wtedy nie przeszkadzało. To był ten festiwal Solidarności, robiło się to wszyscy jakby razem, chodziło o to, żeby tą komunę uwalić.
Związki zawodowe oczywiście dostawały dużą pomoc z zachodu, nowe maszyny i tak dalej, no ale to wszystko szło po tej linii takiej czysto związkowej, a ta linia taka bardziej ostra, no tam był problem, żeby ten sprzęt uzyskać. Sprzęt jakiś drukarski, który tam był ten stary, nieużywany, wybraliśmy z tej Solidarności, z tego związku i pochowaliśmy trochę. No i to dzięki temu, to było bardzo przewidujące działanie Kornela, no bo dzięki temu, jak wybuchł stan wojenny, to był sprzęt do drukowania. Wiedzieliśmy, czego się można spodziewać, wiedzieliśmy, że nie można im ufać i że muszą być zachowane ścisłe zasady konspiracji. No i tu wzorowaliśmy się na Armii Krajowej. To ta działalność Solidarności Walczącej to było, wyglądało tak, że teraz tam wybrałem sobie ludzi do współpracy i zrobiłem taką strukturę tajną, która była, nie była liczna, może było dwadzieścia osób, ale tam nie było ani jednej wpadki przez cały stan wojenny. W sumie wystarczyło tylko staranności tyle i wyobraźni, żeby wiedzieć, że jak to może działać. Kornel, jeżeli chodzi o sposób funkcjonowania, to był bardzo, uważam, że to było optymalne wykorzystanie naszych możliwości, bo on naprawdę dawał każdemu pełne możliwości do działania, do rozwoju, bardzo ufał ludziom w stanie wojennym, kiedy była naturalna selekcja, bo do tej Solidarności Walczącej trafiali już ludzie, którzy działali jakby w podziemiu, można ich było zweryfikować, sprawdzić. To byli ludzie, którzy no, mieli jakieś te, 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 te wartości, mieli tę wiedzę o konspiracji też jakąś, w automatyczny sposób jakby. I to, że Kornel to puszczał wszystko, to działało wspaniale, bo ta organizacja się rozwijała znakomicie. No były nieliczne takie wpadki, to były bardzo, to był ten Klementowski, to był jedyny taki przykład. Ta cecha Kornela, która tak była wspaniała, to spowodowało, że ta Solidarność Walcząca się tak wspaniale rozwinęła. Powstała tak zwana Rada Solidarności Walczącej. No i w tej Radzie były takie główne piony. No tam byli, to byli wspaniali ludzie, wszystko i to wszystko tak działało znakomicie. No tam była oczywiście Hania, y, y, która była takim jakby mózgiem i sekretariatem organizacji. Ja nawet ludzie, ludzi, z którymi ja pracowałem i się spotykałem, nie znałem ich prawdziwego nazwiska. Udało się nam to stworzyć tak wspaniałą organizację, że ta, ta ubecja po, po dziesięciu latach walki się, przecież ostatnie ich raporty, no to są bzdety. Tylko piszą o tym, co sami żeśmy ujawnili. Tam Zbyszek Oziewicz na przykład zawsze mówił, że on jest w Radzie Solidarności Walczącej, ale to było tak y, y, Taki styl, jakby taki, taki, taki styl działania. Także oni sami nie wiedzieli, czy to jest prawda, czy nie. Ta działalność Solidarności Walczącej to była y, wspaniała przygoda. Można powiedzieć, że ten okres to jest praktycznie dziesięć lat, kiedy właściwie ja całkowicie się jakby poświęciłem. Byłem członkiem rady. Y, myśmy mieli raz w miesiącu spotkania. Ustalaliśmy wszystkie te główne rzeczy, ale to były czasochłonne procedury, bo to musiało być, myśmy musieli się, my wszyscy namierzeni, dziesięć osób, czy tam więcej, prawda, i Kornel, musieliśmy się wszyscy spotkać i nie, nie, nie mogliśmy wpaść. To ja musiałbym widzieć teraz, żeby ktoś coś takiego zorganizował. Naprawdę było, uważam, wspaniałe i tu wielka jest zasługa właśnie, no duża zasługa, no Kornela i Hanki też jest zasługa duża, bo ona to jakby koordynowała. Ale my wszyscy mieliśmy też bardzo, przykładaliśmy się do tego i staraliśmy się, żeby to było dobrze. To wytworzyło też bardzo duże, silne związki między nami, także wydaje mi się, że cała ta organizacja Solidarności Walczącej, no jeżeli mieliśmy taką, taką przeszłość i takie działania razem, kiedy naprawdę zależało bardzo dużo od naszej lojalności, od naszej staranności, no to to wytwarza bardzo silne potem związki międzyludzkie. Także ja bardzo to cenię i te wszystkie przyjaźnie z ludźmi Solidarności Walczącej to są naprawdę takie przyjaźnie do końca życia, prawda? No i wiadomo, że zawsze możemy na siebie nawzajem liczyć. I to było wielką wartością i taką jakby też szkołą charakteru i, i czymś, co zostanie, co zostanie jakby w pamięci, co nas ukształtowało. No ta, ta, ta działalność nas ukształtowała w jakiś sposób.